Każdy głupiec przyszedł na ten świat w ten sam sposób, rodząc się po raz pierwszy. Po raz pierwszy, bo w ciągu całego swojego życia przeżywa wielokrotnie odrodzenie, a przynajmniej ma na to szansę, jeśli zdecyduje się wyruszyć w świat. Głupiec zawsze ma jakichś tam rodziców. Zawsze jest jakaś cesarzowa i jakiś cesarz. Ideał i archetyp kobiecości i męskości, opiekuńczości i siły, miłości i bezpieczeństwa, choć czasem okazuje się to zbiorem traum i schematów, w których mały głupiec kręci się przez całe swoje dzieciństwo, a potem i dorosłość, nie potrafiąc być szczęśliwym. Historia cesarza i cesarzowej to historia siły i siły destrukcji. Kiedy nasz głupiec powrócił do swojego domu, cesarzowa od razu otoczyła go opieką, serwując jego ulubione dania, głaszcząc go i całując. Cesarz zaś dopytywał swoje dziecko o jego życiowe doświadczenia. Głupiec czuł się kochany, ale gdzieś w głębi duszy wiedział, że powrót do domu niesie w sobie jakąś lekcję. Kocham was, powiedział do swoich rodziców, a ku jego zdumieniu cesarzowa zapytała: dlaczego? Jak to dlaczego? Jesteście moimi rodzicami, rzekł. A gdybyśmy nimi nie byli, co byś do nas czuł? Tu wtrącił się cesarz. <laughs> Nie rozumiem, przyznał głupiec. Gdybyśmy nie byli twoimi rodzicami, kochałbyś nas? Nie. <laughs> Więc dlaczego nas kochasz? Bo jesteście moimi rodzicami, powtórzył głupiec, naprawdę zakłopotany. Cesarzowa odpowiedziała: wiesz, kochanie, przeważnie, choć nie zawsze, ale jednak dość często głupiec zakochuje się w innym głupcu.
Tak rodzi się poczucie bycia cesarzową i cesarzem. Oczywiście są jeszcze inne kombinacje par, ale dziś zostańmy przy pierwiastku męskim i żeńskim w dwóch osobach. Cesarz i cesarzowa zazwyczaj ulegają namiętności, a nierzadko owocem tej namiętności jest głupiec. I para ta daje głupcowi temu pewny namiastek świata, który tak mocno i bardzo zakorzenia się w umyśle małego głupca, że niekiedy staje się jego ciężarem. Jak myślisz, drogie dziecko? Głupiec wychowujący się w środowisku tyranii, przemocy, nakazów i zakazów z lekkością wejdzie w świat? Z łatwością stworzy szczęśliwy związek, czy będzie musiał trochę nagimnastykować się, aby oczyścić się z negatywnych wyobrażeń relacji międzyludzkich? Istnieje ryzyko, że z domu przemocy wejdzie do domu przemocy i stworzy swoim dzieciom dom przemocy. Istnieje ryzyko, że wychowując się w domu, w którym jest więźniem, służącym czy popychadłem, wejdzie w związek, w którym będzie pełnić role, które są mu znane. Nie zawsze tak będzie, ale zdarza się to dość często i nie zawsze musi tak być, że tak właśnie jest. Bo głupiec może uzdrowić swoje życie, ale do czegoś innego dąży. Chodzi o to, czy głupiec powinien czcić ojca swego i matkę swoją, nawet gdy przyniosło mu to takie doświadczenia. Tyle bólu i cierpienia. Głupiec zawahał się chwilę, ale odpowiedział. Powinien ich kochać, bo to jego rodzice. A czym jest bycie rodzicem? Przeważnie nie trudno nim zostać, więc nie bądź nam wdzięczny za to, że żyjesz. Jakoś dostać się na ten świat musiałeś. Wybrałeś nas, ale to nie znaczy, że musisz nam być za to wdzięczny. Bóg zawsze znajdzie sposób na to, aby dusza weszła w nowe ciało. Rozumiem, przyznał głupiec, ale ja was kocham, bo mnie wychowaliście, karmiliście mnie, ubieraliście. Gdybyśmy ciebie nie karmili, trafilibyśmy do więzienia, odparł cesarz pół żartem. Ale faktem jest, że staraliśmy się ciebie wychować, jak potrafiliśmy, ale to też nie znaczy, że masz być nam wdzięczny do końca życia.
Już nic nie rozumiem, powiedział głupiec. Do czego dążycie? Do tego, czy byś mnie kochał albo chociaż lubił, gdybym nie był twoim ojcem? Czy gdybym nie był twoim ojcem, lubiłbyś mój charakter, moje żarty, rozmowy? Czy byłbyś mnie za to wszystko w stanie pokochać? Nie wiem, przyznał głupiec. Właśnie, bo my nie kochamy ludzi, ale ich role społeczne, ich rolę w naszym życiu. W ciągłości swojego istnienia spotykasz ludzi, którzy nie powołali ciebie na ten świat, a jednak uwielbiasz ich, kochasz, pragniesz spędzać z nimi czas. Ale mimo to ktoś ci powie, że rodzina jest ważniejsza od tych ludzi. Rodzina serwująca tobie do śniadania kolejną traumę, drążąca w tobie lęk przed określonymi grupami ludzi, poniżająca ciebie za to, że nie spełniasz jej oczekiwań. Rodzina wypuszczająca ciebie w świat z poczuciem, że nic nie znaczysz, a wszyscy mężczyźni i wszystkie kobiety są tacy jak twoi rodzice. I tylko takie związki możesz tworzyć i że miłość, szczęście i spełnienie to bajeczka. Rozumiesz? Rozumiem. Boże, rozumiem. Istotnie głupiec rozumiał słowa swojego ojca i paliły go one w sercu, a jednocześnie zdejmowały z niego kolejną warstwę iluzji. Nie mówię, żebyś nas porzucił i znienawidził, ale mówię to, abyś zrozumiał, że nie warto iść przez życie z etykietką, trzymając się nazewnictwa, przywiązania związanego z tym, że masz być komukolwiek wdzięczny za to, że karmił ciebie, kiedy byłeś dzieckiem. To nie poczucie obowiązku ma ciebie łączyć z ludźmi, ale to, że w ich towarzystwie czujesz się dobrze i chcesz z nimi przemierzać świat. Lekcja udzielona przez rodziców była dla głupca trudniejsza niż przypuszczał. I choć po niej był pewien, że ich kocha, to zrozumiał też, w jakiej pułapce żyją głupcy. W pułapce nazewnictwa, konieczności, schematów, nabywanych programów, które tak sterują jego życiem, że wydaje mu się, że cokolwiek powinien, że ma jakikolwiek dług wobec kogokolwiek i wtedy przypomniał sobie, że na świecie był już taki, którego umęczonego ukazywano mu w dzieciństwie i mówiono: Spójrz, umarł za ciebie. A przecież głupiec niczemu nie zawinił. I wtedy też głupiec zrozumiał, że czas porozmawiać z Bogiem. I wyruszył głupiec w drogę do arcykapłana.